Zadanie 19. Ania wyjeżdżając na wakacje zamknęła walizkę za pomocą kodu czterocyfrowego. Pamiętała, że druga liczba jest liczbą pierwszą mniejszą od 7. Nie będę dalej czytał, zanotujmy to sobie. Mamy czterocyfrową liczbę, czyli 4 miejsca i wiemy, że druga liczba jest liczbą mniejszą od 7, ale jest liczbą pierwszą. Liczby pierwsze mniejsze od 7. Definicja liczby pierwszej to jest taka liczba, która dzieli się przez samą siebie i 1, tylko i wyłącznie. No to w takim razie jedynka nie jest liczbą pierwszą. Najmniejszą liczbą pierwszą jest dwójka, czyli mamy tutaj 2, 3, później mamy 5 i to wszystko. Czyli tutaj mamy tak naprawdę trzy możliwości. Dobra, czytamy dalej. Trzecia jest liczbą nieparzystą. No to tu mamy liczby nieparzyste. No to nieparzyste, no to w takim razie będziemy mieć tutaj 1, 3, 5, 7 i 9. W takim razie raz, 2, 3, 4, 5 możliwości. Oraz, a czwarta to po prostu 5. Czyli mamy jedną możliwość i to jest piątka. Hop. Tutaj mamy 5 sztuk, tutaj mamy 3 sztuki. Ale zapomniała pierwszej liczby. Ile maksymalnie prób musi wykonać, aby otworzyć walizkę? Mamy tutaj do czynienia z kodem czterocyfrowym. Czterocyfrowym, czyli na pierwszym miejscu będzie jakaś cyfra. Tak? Ile mamy cyfr? Cyfr mamy 10 i nie jest powiedziane, że one nie mogą się powtarzać. Wiemy, że na końcu jest piątka. Tutaj mamy nieparzyste. Tu, na jako trzecie. I na drugim jakiś tam warunek. No to w takim razie musimy na początku, ona musi spróbować 10 razy na początku, bo mamy od 1 do 9. To jest 9 możliwości, ale mamy jeszcze 0, bo to jest po prostu kod. Nie liczba, a kod. I to będzie odpowiedź B.